Hej, witam na creativeland.blog.pl. W tym krótkim tutorialu pokażę Wam, jak za pomocą programu Adobe Photoshop zapalić światło samochodu. Zacznijmy od otwarcia zdjęcia. Ja zajmę się tym oto samochodem. Tradycyjnie skopiujmy warstwę. Teraz z menu wybieramy zakładkę Filtry, Render, Lens Flare. Pojawi nam się takie okienko. Tutaj mamy na nim krzyżyk. Tym krzyżykiem zaznaczamy, gdzie ma pojawić się błysk. Wybieramy odpowiednie miejsce. Ustawiamy za pomocą tego suwaka intensywność rozbłysku. Na prawym świetle zrobię tak. Wykonamy analogiczną czynność dla drugiego światła, że tym razem zmniejszymy intensywność rozbłysku. Właściwie to światło, ten reflektor jest trochę ukryty. Osiągnęliśmy taki efekt. Zdjęcie wyglądało tak. Teraz wygląda tak. Jeżeli podobał Wam się mój tutorial, jeszcze raz zapraszam na creativeland.blog.pl. Siema, do usłyszenia.